Cześć! Witam w kolejnym odcinku serii Minecraft Mods. W poprzednim odcinku omawialiśmy mod Single Player Commands, a jeszcze wcześniej mod Portal Gun. W tym odcinku omówimy mod Castle Defender. Mod ten dodaje nam do gry dwa nowe chłopki, że tak to powiem, dwa nowe postacie. Rycerzy, właściwie nie, bloki dodaje, spawnery rycerzy i łuczników, które spawnują rycerzy i łuczników. Tak, może zacznijmy najpierw od tego, jak zrobić dany spawner. Robi się go w bardzo prosty sposób. Żelazo w ten sposób i do środka żelazny miecz. Dobra, jest. Tak robi się spawner Knight, czyli rycerzy. Spawner od łuczników robi się w podobny sposób, jednak zamiast miecza daje się łuk. Tadam. <laughs> Tak. Teraz pokażę, jak działają te spawnery. Są to rycerze i łucznicy. Wow, już coś się <laughs> przeteleportowało. Tak. Łucznicy spawnują się na blokach i nie potrafią chodzić, po czym stoją na spawnerze, co uniemożliwia zespawnowanie się kolejnemu łucznikowi. No, teraz się zespawnował drugi, bo ten był z boku. Żeby zespawnował się kolejny, trzeba zepchnąć ich albo zabić. Dlatego gdy zginie łucznik stojący na tym spawnerze, od razu pojawi się kolejny. Zaś rycerze potrafią chodzić. Wyglądają w ten sposób. Spawnują się nieco rzadziej niż łucznicy. Nie wiem, czemu się teraz nie spawnują. Spawnują się rzadziej niż łucznicy. Są jednak... Ale za to potrafią chodzić. Tak. Takiego rycerza mamy na 3 ciosy z diamentowego miecza. Gdzie to uciekasz? A takiego łucznika na 2.
Ani łucznicy, ani rycerze nie atakują nas, nawet gdy ich zaatakujemy. Są dla nas jakby neutralni, nie atakują nas, ani także nam zbytnio nie pomagają. Gdy na przykład nie działa to tak, gdy uderzymy na przykład krowę, to oni się na nią nie rzucą. Są dla nas neutralni. Jeżeli zaś będzie gdzieś tutaj w pobliżu jakiś mob, automatycznie zaczną do niego strzelać i atakować go. Łucznicy strzelać, a rycerze atakować. Jednak jest to nieco niedopracowane, ponieważ gdy rycerze walczą z mobami i są w pobliżu łucznicy, którzy strzelają do tych mobów, ostrzeliwują również swoich rycerzy. Co jest takie niezbyt mądre. Gdy mob zostanie zabity przez takiego rycerza lub łucznika, normalnie wylatuje z niego to, co z niego wylatuje. W tym przypadku była to nitka. Tak. Co by tu jeszcze nadmienić? Jeżeli creeper podejdzie do takiego łucznika lub rycerza, automatycznie wybucha, tak jakby podszedł do nas. Chociaż teraz podszedł do nas, momencik. Wiecie, traktuje ich tak jak nas. Czyli atakuje ich, a oni traktują go tak jak <laughs> creepera, czyli także atakujemy go. Czyli także atakują go. Jednak z mniejszą nienawiścią niż większość graczy. Dobrze. To na tyle chyba będzie z tym modem, bo tutaj nie ma zbyt dużo do gadania. Mod bardzo fajny. Sprawia, że nie czujemy się już tacy samotni. <laughs> Mogę tylko doradzić, tak, że łuczników warto stawiać na wieżyczkach. Ja teraz zrobię taką szybką. Łucznicy właśnie dlatego, że nie chodzą, są przeznaczeni, żeby stawiać ich na takich wieżyczkach, bo gdyby potrafili chodzić, od razu by spadli i by ginęli, by spadali i by ginęli. Dlatego, że nie potrafią chodzić, można właśnie stawiać ich na wieżyczkach. Można je jakoś obudować. Nie wiem, jak tam wieżyczki budujecie. O, ten spadł, bo ja go popchnąłem. Ale powiedzmy, że on zginął i automatycznie na jego miejsce wejdzie nowy. Tak to działa.
Nie jest to jakieś tak, nie jest to mod ułatwiający grę, dlatego bardzo polecam, żeby go ściągnąć. On tą grę po prostu urozmaica. Że tak to powiem. No, jeżeli chodzi o ten och, już jeden skoczył rycerzyk. Ale lagi, jejku. Dobrze, jeżeli chodzi o ten mod, to to na tyle. O, i jeszcze powiem parę informacji. Tak, to seria Kanciaste Przygody to na razie nie będę jej nakręcał. I Let's Play Worms 3 czy 4, Worms 4 także. Po prostu nie będę ich teraz nakręcał, tych serii, za to będę bardziej wkładał swe siły w nakręcanie właśnie serii Minecraft Mods. Tak. No. To jeżeli, bo tak, jeżeli macie jakiś mod, który chcielibyście, żebym omówił, żebym go pościągnął, poszukał o nim informacji i wam go omówił, to piszcie mi w komentarzach, jaki mod mógłbym zrobić w następnym odcinku. Jeżeli nie napiszecie w ciągu do niedzieli żadnego moda, jaki chcielibyście, żebym przedstawił, przedstawię losowy wybrany mod przeze mnie. Tak. A więc to na tyle. Żegnam się z wami. Cześć. Albo nie. Ja też jeszcze coś chciałem pokazać. A nie wiem, dobra. To cześć. Do zobaczenia w kolejnym odcinku serii Minecraft Mods. Naraka.